Po tych czterech wygranych, takich dosyć mocnych wygranych, bo większość było przed czasem, to wiedziałem, że to już jest ta chwila, że powinienem dostać walkę o pas. Dobrze boksuje, ma dużo zdrowia i dobrze obala. Uważam, że to jest najmocniejszy zawodnik, jakiego ACA mogło mi na to chwilę dać. Widziałem jego metamorfozę, zmienił się, zrzucił kilogramy. To też nie zawsze działa na korzyść zawodnika, bo nie każdy zawodnik potem może sobie z tym poradzić. Jak walczył wcześniej z większą masą, miał inny styl, teraz może mu to całkiem przeszkadzać. Nie ciąży na mnie presja, mimo że Johnson uważa, że jak przyjeżdża do mnie, to na mnie będzie to ciążyło, bo wszyscy właśnie wykupią na mnie pay-per-view. Dla mnie to jest dodatkowa tylko motywacja. Nie wbijam sobie do głowy presji niepotrzebnej, bo ja chcę wyjść i dać jak najlepszą walkę. Mam nadzieję, że Janek właśnie otworzył dla polskich zawodników taką drabinkę, pokazał, że możemy się piąć jak najwyżej. Jestem bardzo zmotywowany i myślę, że dam z siebie wszystko i wygram tę walkę. On na rozkładówce naprawdę ma dobre nazwiska, wygrał z Wołkowem, walczył w Bellatorze, walczył z Cormierem, więc nie miał słabych zawodników w swojej karierze, nigdy nie odrzucał walk. Będę przygotowany na każdy scenariusz, który on będzie chciał mi przedstawić w walce. Wychodzę, walczymy, poddanie, knockout, wygrywam i zdobywam jeszcze dodatkowy bonus za walkę wieczoru lub za knockout. Tony, mówisz, że chcesz mnie znokautować? Zapraszam do oktagonu. Ja będę na pewno mocno przygotowany, będę najlepszą wersją siebie. Na pewno nie dam Ci się znokautować i tak samo będę chciał Ciebie znokautować jak najszybciej, żeby ten pas zawisł na moich biodrach.